Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Radosław Rygielski i dzisiaj wychodzę do Was z takim, nagraniem bardzo ważnym, ale czas jest nieco nie taki. Chodzi mi o to, że powstało forum już kilka lat temu i forum, gdzie też różne osoby korzystają z mojej wiedzy, obserwują moje analizy i pozycje, biorą udział w 3-miesięcznym procesie. To są kwartały, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty każdego roku. Zależy mi na tym, żeby poza aktualizowaniem i podsumowaniem każdego miesiąca dla forumowiczów mojego forum prywatnego, też publicznie, żeby każdy mógł zobaczyć, jaka była skuteczność, jak się zrealizowały analizy publikowane przed ruchem. Więc zgodnie z tym, że 2 miesiące temu, niecałe, rozpoczęła się 7. edycja forum, to też dla forum stworzyłem aktualizację, gdzie podsumowałem analizy i również chcę takie podsumowania miesięczne co miesiąc udostępniać publicznie z analiz, które udostępniałem publicznie, bo są analizy publiczne i też niepubliczne dla forum, a publiczne są dostępne dla wszystkich osób. Więc tutaj mamy, wiem, że sierpień, zaraz wrzesień. Podsumujmy sobie na początku lipiec, ponieważ lipiec już był miesiąc temu, był to pierwszy miesiąc nowego kwartału na forum, a chcę, żeby tutaj podsumowywać oraz tutaj publicznie i na zamkniętym forum, więc pozwólcie, że teraz z minimalnym <laughs> opóźnieniem udostępnię podsumowanie lipca, a na początku września będzie podsumowanie sierpnia, pod koniec września będzie podsumowanie września, tak, bądź na początku kolejnego miesiąca. Czyli jak będzie się jakiś miesiąc kończył, to zaczynam, to robię podsumowanie poprzedniego. Jak się jakiś miesiąc skończy, to go podsumowuję. Kolejny miesiąc się skończy, znów go podsumowuję, znów go ja podsumuję, żebyście wy mieli podsumowanie i sprawdzili, jak się analizy zrealizowały i też mogli z tego czerpać po prostu w takiej konwencji edukacyjnej, tak? Więc zapraszam Was do podsumowania lipca w 2021 roku. W lipcu z analiz publicznych mieliśmy analizę 2 lipca Ethereum, 9 Bitcoin, 9 Ethereum, 16 Ethereum, <clears throat> 16 Bitcoin, 26 Ethereum na YouTubie, 30 tylko była analiza na YouTubie. Co jest ważne, mamy scenariusze. Są stop lossy bezpieczne, czyli bardziej odległe od aktualnej ceny, gdzie faktycznie ta skuteczność jest wtedy większa, lecz to podejmowane ryzyko, jeżeli chodzi o długość stop lossa, jest delikatnie większe i też pokazywałem Wam stop lossy agresywne, więc to wszystko zliczyłem. I tak, Z analiz bezpiecznych było ich 7, tak? Ogółem było analiz 7 i samych bezpiecznych stop lossów, które ja Wam polecam, żeby z nich korzystać, tak, oczywiście nie są to rekomendacje inwestycyjne, to na 7 analiz <clears throat> 7 stop lossów bezpiecznych nie zostało wybitych, a cena poszła w kierunku, w którym mówiłem, czyli na 7, 7 scenariuszy było zrealizowanych pozytywnie, a gdy połączymy to ze stop lossami agresywnymi, których ja nie polecam, nawet gdy pokazuję Wam swoje pozycje, to ja z nich nie korzystam, ale pokazuję je, żeby inne osoby mogły zobaczyć, że można otworzyć pozycję bezpieczną i też załóżmy za 1/4 kwoty, która jest w pozycji bezpiecznej, też otworzyć pozycję agresywną, żeby próbować zmaksymalizować <clears throat> dane zyski. Zobaczcie, że z 7 robi się nam 10 analiz, z czego 3 były niezrealizowane, czyli tak. Skuteczność analiz ze scenariuszy bezpiecznych na 7 scenariuszy, 7 zrealizowanych, czyli 100%. Skuteczność analiz ze scenariuszy agresywnych na 10, 7 zrealizowanych, czyli 70%. Co jest bardzo ważne, tutaj widzicie mój arkusz taki roboczy, jest to, że po pierwsze te analizy są przed ruchem, przed tym jak coś się wydarzy. Ja o tym mówię, że później żadna tutaj, nazwijmy to, postać mi nie mówiła, że coś nie działa, tak? Druga rzecz, pamiętajcie o tym, że najpierw jest analiza i dopiero później jest pozycja. Ja wam też swoje pozycje pokazuję, zaraz wam pokażę też, gdzie były one pokazywane, przykładowo. I to jest bardzo istotne, że najpierw tworzymy analizę, potem dopiero jest pozycja, nigdy na odwrót. To przygotowanie do transakcji jest bardzo ważne. Kolejna rzecz, take profit stop loss, czyli poziom wyjścia na zysku, poziom wyjścia na stracie, daje mocną świadomość, gdzie trzeba wejść, gdzie trzeba wyjść, gdzie trzeba zyski realizować. To jest bardzo kluczowe, żeby te zyski realizować i też w jaki sposób ograniczyć ryzyko, bo wiemy, gdzie jest stop loss. Jak znamy długość stop lossa, możemy dobrać wartość transakcji, aby to ryzyko było mniejsze, bądź też większe, no zależnie oczywiście od tego, co my akceptujemy i tak dalej. Teraz podsumowałem to ogólnie, więc lipiec był naprawdę mocny i zobaczmy sobie teraz dokładnie. 2 lipca analiza prowzrostowa, scenariusz agresywny, stop loss agresywny, bezpieczny. Zobaczmy proszę, cena miała na początku wzrosnąć. Co zrobiła cena, jak widzicie tutaj, wzrosła jak najbardziej, potem cena spadła, tak, czyli poziom tutaj został osiągnięty, ten prowzrostowy, take profit, potem cena spadła, wybiła stop loss agresywny, bezpieczny, jak widzicie, nie został wybity, czyli ok, miał być wzrost, wzrost był zgodnie ze strzałkami, agresywny, bezpieczny scenariusz, jesteśmy znów w strefie ze scenariusza bezpiecznego. Potem 9 była kolejna aktualizacja i zobaczcie, że dalej tutaj cena wzrosła, Tutaj po raz pierwszy, tutaj dalej po raz drugi. 9 lipca mieliśmy kolejną aktualizację, gdzie oczekiwaliśmy ruchu wzrostowego. Spójrzcie proszę, cena od razu wzrosła, wróciła, w której mieliśmy właśnie wybity stop loss bezpieczny, agresywny, przepraszam, bezpieczny, cały czas nie został wybity. Zobaczcie, że te stop lossy bezpieczne, one nie jest między nimi jakaś ogromna różnica. Tu załóżmy, była różnica zaledwie no, 200 dolarów, w sumie nawet 100, 110 dolarów w cenie Ethereum. To jest żadna różnica, tak, bo czasem jest ta różnica większa, jak było właśnie to w tym przypadku, tylko tu już jest rynek Bitcoina. I zobaczcie, cena miała wzrosnąć, wzrosła, potem wróciła, była tutaj, znów było tutaj odreagowanie ceny prowzrostowe. Tutaj mieliśmy znów aktualizację tej analizy po wyjściu górą, jeżeli chodzi o ETH. No i spójrzcie, tutaj właśnie był ten stop loss bezpieczny wybity, agresywny wybity, bezpieczny nie został wybity. Cena dalej wzrosła, realizując poziomy take profit. To jest istotne, że ja zawsze Wam powtarzam, żeby raczej nie korzystać ze stop lossów agresywnych, jeżeli nie znacie strategii, bo część z Was mojej strategii nie zna, tylko ze stop lossów bezpiecznych. Zobaczcie, że te stop lossy bezpieczne nie zostają wybite. Dalej, ok, Bitcoin już był. Dalej znów ETH na wzrosty. Jak widzicie, nie został wybity stop loss żaden. Cena dalej nam wzrosła. Te analizy z TradingView były opisywane za każdym razem na YouTubie, więc możesz sobie po tej dacie na moim kanale YouTube, tutaj u góry załóżmy widzieć datę, wejść na film, w którym opisywałem analizę przed tym, jak to się wszystko wydarzyło. 26 była tylko szybka aktualizacja analizy na YouTubie, gdzie określałem, że może cena dalej rosnąć zgodnie ze strzałką. Tutaj widzisz, że są strzałki, jest jeden kierunek oznaczony, jest też stop loss koloru czerwonego, żeby wiedzieć, gdzie ma być ryzyko. Znając odległość, ustalasz wartość transakcji, aby wybrać ryzyko, które Ty akceptujesz, a poziomy take profit są po to, aby wychodzić z rynku z zyskiem. 26 aktualizacja od zielonej strefy, gdy cena do niej wróci, miał być dalej ruch wzrostowy. Zobaczmy, co się stało. Spójrz proszę, analiza 26, cena po powrocie miała od tego miejsca wzrosnąć. Spójrz proszę, cena wróciła, wzrosła, jak najbardziej zrealizowane. I też to jest istotne, tutaj ta analiza była zrealizowana 26, 30 też Wam pokazywałem to, że 29 w minutce takiej edukacyjnej, gdzie mówiłem, dlaczego ważna jest strategia, też Wam pokazywałem swoje otwarte pozycje na ETH, gdzie później cena wzrosła, czyli widzieliście i analizę, i pozycję, i cena wzrosła. I jeszcze 30 lipca, chyba tutaj to było gdzieś na końcu, sekundkę, o, to było tutaj, gdzie zamykaliśmy pozycję na nagraniu. Też Wam pokazywałem, że ok, małą część pozycji zamykam, ale resztę zostawiam. No i od 30, której na tym nagraniu była cena za Ethereum 2390, a od 30 lipca Zobaczcie, co się wydarzyło na ETH. Tutaj mamy sierpień już, ok, 30 lipca był tutaj, no i cena miała dalej wzrastać i cena dalej wzrosła. Czyli zobaczcie, że były i analizy przed ruchem określone strzałkami, której dla wielu osób. Część osób może nie do końca jeszcze rozumieć ideę bezpiecznych stop lossów agresywnych. Agresywny jest krótszy, ale stąd też jego nazwa, że jest agresywny. Pokazuję tylko po to, bo często o to pytacie, tak? Więc mógłbym tego nie pokazywać, tych agresywnych stop lossów, powiedziałbym, dobra, mamy 7 na 7, 100%, cześć, ale pokazuję, bo o to pytacie. Teraz to podkreślam, bo później mi się nie chce po prostu odpowiadać na komentarze typu aha, czyli z agresywnych się nie korzysta i tak dalej. Stop loss agresywne są, gdy się zna strategię. O to pytaliście, więc ja też odpowiadam na wasze pytania, wam je pokazuję, tak? Ale nie jestem w stanie zawsze wszystkiego przekazać w nagraniu bądź na godzinnym live'ie, tak? Więc korzystanie z bezpieczniejszych dużo bardziej polecam, ale też są agresywne i je właśnie pokazuję. Mógłbym ich nie liczyć, bo mówię, że ich nie biorę pod uwagę, ale je liczę, dlatego że je pokazuję, tak? Więc też chcę, żebyście mieli tego świadomość, co ja liczę, zliczam to, co udostępniam i też jestem w tym po prostu fair. Pamiętajcie, że zawsze jest na początku analizy, dopiero potem jest pozycja. Też pokazywałem, jak pozycję zamykam, gdzie mam swoje, tak, nie raz, nie dwa, bo to jest chyba w 3 bądź 4 nagraniach widoczne, przed tym, jak coś się wydarzyło i to jest bardzo kluczowe, czyli za nami mocny lipiec, trochę opóźnienie jest miesięczne, ale postanowiłem, że tak będę robił, więc cofam się, robię lipiec teraz po zakończeniu sierpnia, na początku września, pierwszy tydzień, tak okolice pierwszego tygodnia będzie podsumowanie sierpnia, no i Podsumowanie września, gdy się wrzesień po prostu skończy, więc mieliśmy mocny lipiec za sobą. Chcę, żeby to nagranie miało dla Was wartość edukacyjną, żebyście też wiedzieli, że jak kogoś bądź coś obserwujecie, gdzieś się czegoś uczycie, to sprawdzajcie też skuteczność tego, a nie tylko patrzcie, że okej, wydaje mi się, że działa. Tak? Rynek to nie jest koncert życzeń i chcę Wam też pokazać i przestrzec przed tym, żeby weryfikować przed tym, jak coś się wydarzy, inaczej, weryfikować daną wiedzę bądź źródło, które obserwujemy, w taki sposób, że ruch na żywo nam niech pokaże, że coś działa, tak? I potem nie jeden, nie dwa, ale jakiś szerszy zakres, szerszy okres miesiąca, pół roku, roku, tak? I ja chcę po prostu to aktualizować zgodnie z tą edycją, która aktualnie trwa na forum, publicznie i też na analizach po prostu i też na analizach po prostu zaawansowanych. Ale dobra, okej. Dzięki Ci, że to obejrzałeś. Mieliśmy mocno są lipiec, zaraz się kończy sierpień i będzie aktualizacja sierpnia już na początku września. Też przypominam o tym, że pierwszy link pod tym filmem możesz kliknąć i odebrać bezpłatny kurs pod tytułem Twój kurs tradingu. Tam bezpłatnie od podstaw pokazuję, jak rynki funkcjonują, czym jest trading, o zasadach i też nawet o strategii nieco.
Kliknij w link poniżej tego filmu, zostaw swój e-mail i na e-maila otrzymasz wszystkie informacje, gdzie ten bezpłatny kurs dla Ciebie właśnie jest. Ja Was serdecznie pozdrawiam, dzięki za dzisiaj i życzę Wam dobrego dnia, dobrego tygodnia. Cześć!